Nazywam się Monika Pawłowicz. Mieszkam w Szwecji i zajmuję się tu księgowością. Wielu moich klientów to polskojęzyczni przedsiębiorcy. To ich pytania odnośnie prowadzenia biznesu stały się inspiracją do stworzenia bloga www.klikimoniki.com i podcastu Firma w Szwecji – praktyczne wskazówki dla przedsiębiorców. Poruszam tu tematy związane z prowadzeniem działalności gospodarczej w Szwecji. Zapraszam, Monika. Dziś tematem są przepisy dotyczące przechowywania informacji księgowych w firmach, a także to, jak postępować z fakturami, rachunkami i paragonami. Jest to temat istotny dla każdego przedsiębiorcy i pracownika. Zgodnie z ustawą o rachunkowości informacje księgowe muszą być przechowywane przez 7 lat. To zasada obowiązująca we wszystkich firmach. Istotna jest też forma, w jakiej otrzymujemy te dokumenty. Jeśli faktury czy inne materiały dochodzą do firmy w formie papierowej, to powinny być przechowywane również w wersji papierowej. Jeśli zaś informacje dostarczane są elektronicznie, powinny być przechowywane w formie elektronicznej. Jeśli chcesz zeskanować faktury papierowe, to pamiętaj, że ustawa o rachunkowości stanowi, że wystarczy wtedy przechowywać fakturę papierową, czyli oryginał, przez 3 lata, a zeskanowaną kopię przez 7 lat. To oznacza, że jesteśmy zwolnieni z konieczności trzymania faktur w formie papierowej przez cały okres 7 lat. Kolejną istotną kwestią jest to, aby cała dokumentacja w firmie była przejrzysta, dostępna i uporządkowana. Każde wydarzenie biznesowe musi przejść weryfikację. Jeśli pierwotna informacja wymaga przechowywania w innym miejscu niż wśród innych dokumentów księgowych, można utworzyć weryfikację referencyjną, czyli weryfikat. W takim przypadku weryfikacja referencyjna lub dokumentacja systemowa firmy musi zawierać informację o tym, gdzie przechowywany jest oryginał. Coraz częściej pracownicy podczas dokonywania zakupów w imieniu firmy fotografują lub skanują rachunki i przesyłają je do pracodawcy. Czy zdjęcie lub zeskanowana kopia są dokumentem księgowym, czy też trzeba zachować oryginał paragonu? W tej kwestii decyduje moment, w którym zdarzenie biznesowe miało miejsce. Według Bokföringsnämnden, Szwedzkiej Izby Rachunkowej, istotne jest, czy pracownik działał we własnym imieniu, czy w imieniu firmy. Jeżeli pracownik działał w imieniu firmy, to zdarzenie gospodarcze miało miejsce w momencie otrzymania przez pracownika oryginału paragonu. Wtedy pracownik musi użyć oryginału jako dokumentu księgowego, a dokument ten należy zachować przez okres archiwizacji. Jeśli jednak pracownik nie działał w imieniu firmy, a firma jest nadal odpowiedzialna za dany wydatek, to uważa się, że zdarzenie biznesowe miało miejsce w momencie zgłoszenia przez pracownika swoich wydatków. W takim przypadku dokumentem księgowym jest kopia cyfrowa.
Prawidłowa archiwizacja dokumentów księgowych jest niezwykle istotna. Przestrzeganie przepisów dotyczących przechowywania dokumentów może uchronić firmę przed ewentualnymi kłopotami podczas kontroli podatkowej czy audytu. Pamiętajmy, że każda firma ma swoje indywidualne potrzeby i specyfikę, dlatego warto konsultować się z księgowym lub doradcą podatkowym, aby uniknąć potencjalnych błędów. Mam nadzieję, że te informacje się Tobie przydadzą, a to, co mówiłam, było interesujące i inspirujące. Włożyłam trochę pracy w przygotowanie tego artykułu i będę wdzięczna za Twoją opinię, komentarz, lajka czy polecenie go znajomym. Oczywiście, jeśli uznasz, że to warte uwagi. Zapraszam na mojego bloga www.klikimoniki.com, na mój kanał na YouTubie lub do wysłuchania podcastów Firma w Szwecji – praktyczne wskazówki dla przedsiębiorców na Google Podcast lub Spotify.